Szczęść Boże, kochani, witajcie na kanale Serce Maryi. Dziś zapraszam Was na pierwszy odcinek nowej serii pod tytułem Nasze świadectwa, Głos Duszy. Cichych, refleksyjnych chwil, które pomogą nam zatrzymać się, słuchać w to, co najgłębsze i otworzyć serce na obecność Maryi. Będziemy dzielić się z Wami cichymi świadectwami, modlitwą i refleksją, która może przynieść pokój i światło w codziennym zgiełku. Razem zanurzmy się w osobiste świadectwa bliskości Maryi i spokojną modlitwę. Zostańcie z nami do końca, bo po świadectwie zapraszam Was do modlitwy z Maryją, a w międzyczasie możesz polubić nasz kanał. Wysłuchajcie pięknego świadectwa. W pewien cichy wieczór, gdy wszystko we mnie gasło, poczułam jej obecność. Nie słowa, nie gesty, tylko delikatny, spokojny oddech, który koił mój niepokój. Nie chodziło o zmęczenie ciała, lecz o duszę, która szukała ukojenia. W tej ciszy, gdy świat zdawał się odchodzić w dal, poczułam jej obecność. Jej obecność była jak światło w mroku, które nie oślepia, lecz daje siłę, by iść dalej. Nie była to obecność głośna ani przytłaczająca. Była subtelnym szeptem serca, delikatnym światłem w mroku, który nie oślepia, lecz daje siłę, by iść dalej. Jej bliskość nie wymagała słów, nie szukała dowodów, po prostu była. Jak ciepły oddech, który koi moje zmartwienia, jak ręka, która delikatnie trzyma, gdy sił już brak. Zamknęłam oczy i poczułam, że nie jestem sama. Jej obecność stała się moją ciszą, moją nadzieją, moim schronieniem. Nie musiałam nic mówić, nie musiałam pytać. Ona wiedziała, rozumiała i otulała. W tym cichym wieczorze nauczyłam się słuchać serca, nie własnych lęków, lecz tego, co w nim cichutko rozkwita. Maryja, moja matka, moja opoka, moja droga do pokoju. Z każdym oddechem czułam, że mogę na nowo zacząć iść przez życie z odwagą, nawet gdy droga bywa trudna, bo jej światło rozprasza wszelkie ciemności, a jej czułość leczy najgłębsze rany.
W tym właśnie milczeniu znalazłam pokój, którego szukałam. Maryja, moja opiekunka, moja cisza, moja nadzieja. Proszę, zostańcie jeszcze na chwilę z nami, bo zapraszam Was do modlitwy z Maryją. Uczyńmy znak krzyża i módlmy się. Maryjo, Matko Cichej Obecności, dziękuję, że przychodzisz do mojego serca w chwilach, gdy brakuje mi sił. Twoja łagodność koi mój niepokój, a Twoje światło prowadzi mnie ku Twojemu Synowi. Weź dziś w opiekę wszystkie moje troski. Proszę, rozjaśnij ciemności mojego serca i naucz mnie trwać w ciszy, która rodzi pokój. Niech Twoja obecność zawsze prowadzi mnie ku Jezusowi, abym umiała słuchać głosu duszy i ufać Jego miłości. Amen. Moi drodzy, dziękujemy, że jesteście dziś z nami. Niech Maryja prowadzi Was każdego dnia. Już wkrótce kolejny odcinek Głos Duszy. Proszę naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnego odcinka i modlitwy. Podziel się tym filmem z bliskimi, aby i oni mogli odnaleźć spokój i światło w Maryi. Subskrybuj nasz kanał Serce Maryi, aby nie przegapić duchowych spotkań. Żegnam się z Wami, z Maryją w sercu.